Natasza próbowała jak najszybciej skończyć pracę, ale ciągle coś ją rozpraszało. A dokładniej ktoś. To koledzy mieli jakieś pytania, to szef coś sobie przypomniał, to teściowa zadzwoniła. Natalka już nieraz uprzedzała Witalinę Igoriewnę, że w czasie pracy nie zawsze może rozmawiać. Jeśli nie odbiera lub rozłącza się, to znaczy, że nie może rozmawiać i oddzwoni, kiedy się zwolni. Zwykle teściową to nie powstrzymywało, ona i tak uparcie wydzwaniała. Synowa by ją zbywała lub wyłączała telefon, ale naiwnie zakładała, że skoro wydzwania, to znaczy, że coś pilnego, mało co może się stać. Ale zwykle nic się nie działo. Za każdym razem Witalina Igoriewna musiała jakąś bzdurę zakomunikować. I tym razem teściowa zaczęła mówić o wieprzowinie. Natalka spojrzała na zegarek. Dzień pracy zaraz się skończy, musi zdążyć wysłać raport. A tu jakaś wieprzowina w głowie Witaliny Igoriewny. Nie w głowie, a w sklepie, odpowiedziała niezadowolona teściowa. Pamiętasz, że Sasza nie je wieprzowiny. Dlaczego? Zdziwiła się Natalka. Bo ma słaby żołądek, podniosła głos teściowa. Nie, dlaczego dzwonisz do mnie teraz i mówisz o tym, nie zrozumiała Natalka. Znów wszystkie cyfry się pomdrugeszały i złapała się za głowę. Teściowa ma bzika, a jej szef da w kość, jeśli dzisiaj tego wszystkiego nie wyśle. A Witalina Igoriewna niewzruszenie oświadczyła, że ona tylko uprzedza, żeby Natalka nie wpadła na pomysł, żeby to kupić. Skąd pani wzięła, że ja zamierzam dzisiaj kupować mięso? Od swojego syna ciągle czegoś wymagała. Przez trzy lata, które młodzi byli w związku małżeńskim, Natalka mogłaby spisać kilka tomów poradnika dobrych rad od teściowej. Ale mniejsza o to, że po prostu uczyła życia. Jeszcze na dodatek robiła świństwa. Specjalnie wymyślała coś, kiedy wiedziała, że młodzi mają się gdzieś wybrać. Właśnie na czas, kiedy mieli jechać razem na urlop, planowała remont albo jakiś drobny zabieg. Nie można było odmówić jej prośbom, bo Saszkę wychowała w duchu szacunku do matki. Wystarczyło, że Witalina Igoriewna o coś poprosiła i syneczek pędem leciał spełniać jej prośbę. Saszka, choć oduczymy twoją mamę wtrącania się w nasze życie, prosiła Natalka. Ile można truć mózg? No tak, ale ona przecież nie ze, usprawiedliwiał mąż matkę. A pewnie, że nie ze zła, tylko po prostu z nudów. Zamiast znaleźć sobie jakieś zajęcie, to codziennie znajduje zajęcia dla syna z synową. Nie było dnia, żeby Witalina Igoriewna nie pojawiła się w ich życiu, albo osobiście, albo przez telefon. Jeśli przez telefon, to w połowie przypadków trzeba było do niej jechać, żeby w czymś pomóc. Zdrowa, pięćdziesięciosześcioletnia kobieta, która mogłaby znaleźć sobie jakiegoś mężczyznę i żyć sobie na całego.
Ale ona pozbawiała życia osobistego swojego syna. Niepełnosprawny, pełnosprawny, ale nie umie obsługiwać podstawowych urządzeń. Pewnego razu teściowej zachciało się w poniedziałkowy poranek ubrać dom na święta. Niby nic prostszego. Ale nie, wydzwaniała do syna, dopóki nie wyszedł z narady i nie pojechał do niej do domu. Okazało się, że pudełko z bombkami leży na antresoli, a ona nie może tam sięgnąć, po taboret sięgnąć nie mogła, bo mogło ją zakręcić w głowie. Saszka pomógł, nic nie powiedział. Potem wytłumaczył żonie, że nie mogło to czekać. Wieczorem matka miała gości. I co z tego, że do nowego roku jeszcze dwa tygodnie, przecież ona nie może być w nieprzystrojonym domu. Takie drobne potrzeby teściowej pojawiały się ciągle. To kran zaczął cieknąć, a ona nie potrafi zakręcić wody. Jak ona bez wody do wieczora wytrzyma? Trzeba lecieć i natychmiast naprawić. To sól się skończyła, a ona nie może odejść od pieca. Barszcz się przypali. To sklep za dziesięć minut zostanie zamknięty, ona nie zdąży kupić mleka, a rano bez mleka nie przeżyje. Na działkę w ogóle woziła syna ciągle. Jej się zachciało, a autobusem gorąco. Saszka dowiezie. I syn biegł, wszystko rzucał. Mama była u niego na pierwszym miejscu. Bywało, że teściowa nawet w nocy dzwoniła. Życie Witaliny Igoriewny bywało nudne, a bywało, że ją rozczarowywało. Czasem u jej koleżanek coś się działo, czym nie mogła się nie podzielić z synem. Uwielbiała plotkować, a im więcej osób obgada, tym lepiej. Wszystkimi tymi przykrymi momentami w nocy poza synem nie miała się z kim podzielić. Saszka spokojnie wszystkiego wysłuchiwał, nie ośmielając się matce przerwać. Czasem Witalina Igoriewna rozkręcała się i potrafiła opowiadać swoje głupie historie prawie całą noc. To, że syn musi rano wcześnie wstać, jej nie interesowało. Ona chyba uważała, że cały świat kręci się tylko wokół niej i jej syn też powinien być zainteresowany tym, co dzieje się w życiu jej koleżanek. Chociaż Saszka prawie żadnej z nich nawet nie znał. Dlaczego nie powiesz, że chcesz spać? Pytała Natasza. W końcu ona również nie mogła zasnąć, gdy mąż leżał w łóżku z telefonem. No nie mogę jej przerwać i wzruszał ramionami Sasza. Miał zasadę z matką nigdy nie kończyć rozmowy jako pierwszy. Sasza nie był głupcem, trudno go było oszukać, ale manipulacji matki nie zauważał, usprawiedliwiał wszystkie jej dziwactwa. Mimo że teściowa miała mnóstwo przyjaciółek, wszystkie święta wolała spędzać w ścisłym gronie rodzinnym. Kiedyś Natasza uważała, że to dobrze, gdy cała rodzina zbiera się przy świątecznym stole. Ale teściowa tylko psuła święta. Przychodziła na gotowe.
A potem to gotowe obrzucała błotem i zostawiała synową samą na sam z tym błotem w duszy i w mieszkaniu. Zwykle syn odwoził ją potem do domu, a sprzątaniem zajmowała się Natasza. Chociaż podziękowała, kiedy mówiła. A to tylko pretensje. Wszystko jej nie tak. Sama nie mówiła, że czegoś chce. Przecież idzie w gości. Wy jako gospodarze coś robicie. A potem narzekała, że synowa nie przygotowała tego, co by jej się chciało. Bezsilność, że teściowa wymagała, aby wszystko z nią uzgadniać. Sasza tak robił i Natasza starała się informować Walentynę Igoriewnę. Ale czasami zdarzały się sytuacje losowe, kiedy trzeba było szybko się zorientować. Tak też się stało tym razem. Przyjaciółka Nataszy, Gelinę, miała wypadek. Na szczęście nie ucierpiała mocno, ale widać nic nie dzieje się bez przyczyny. Oprócz złamania znaleziono u niej jakąś patologię i trzeba było leczyć. Wszystko było na tyle poważne, że w szpitalu Gelinę miała spędzić bliżej nieokreślony czas. Problem polegał na tym, że przyjaciółka miała małą córeczkę, a mieszkały we dwie. Matka Galeni mieszkała daleko i pracowała, zupełnie jej nie pasowało odbieranie wnuczki i wożenie jej do przedszkola, a opcja przepisania jej do innego zajęłaby trochę czasu i nie wiadomo było, jak długo przyjaciółka Natasza pozostanie w szpitalu. I młoda kobieta, nie zastanawiając się, zabrała pięcioletnią dziewczynkę do siebie. Z przyjaciółką znały się od czasów studiów i Natasza znała jej córkę od urodzenia. A nie kochała i nie mogła pozwolić, aby dziewczynka doznała stresu i żyła w niepewności. Nawet nie przyszło jej do głowy, żeby postąpić inaczej. Natasza zadzwoniła do męża i powiedziała, że przez jakiś czas będzie z nimi mieszkać Ania. Sasza był zajęty i szybko odpowiedział, że dobrze. Nie było wiadomo, jak do tego podejdzie i żona bała się, że się nie ucieszy. Ale okazało się, że przeżywała na próżno. Natasza najpierw pojechała do przyjaciółki, żeby zebrać rzeczy dziewczynki. Potem pojechały do domu. Czekała, aż przyjdzie mąż. Myślała, że teraz będzie musiała się tłumaczyć. Ale kiedy weszły do mieszkania, czekała je niespodzianka. Sasza wręczył Anieczce ogromnego pluszowego zająca, a później jeszcze podarował jej zestaw klocków. Dziewczynka podskakiwała z radości. Dzięki Bogu, w ten sposób mąż odwrócił uwagę biedaczki od zmartwień o mamę. Wszystko ułożyło się wspaniale, wszyscy byli zadowoleni. Natasza zobaczyła, że mąż lubi bawić się z dziećmi. Znaczy, że można spokojnie rodzić własne. Jak tylko trochę odłożą pieniędzy, za rok dwa będzie można. Rozmowy na ten temat pojawiały się od czasu do czasu.
Młoda kobieta nie sądziła, że coś może pójść nie tak. Ania nikogo nie obciążała. Udało jej się ją rano odwieźć do przedszkola i wieczorem odebrać, wieczerzali we troje. Ale wkrótce wtrąciła się teściowa. Rzadki przypadek, kiedy przez całe dwa dni nie odwiedzała ich, a jedynie rozmawiała z synem przez telefon. Sasza nic nie mówił o gościu, zresztą tam głównie mówiła jego matka. Jego zadaniem było po prostu słuchać i wyrażać współczucie lub przytakiwać. Witalinie Igoriewnie trzeba było się wygadać i kiedy przyszła po raz kolejny w odwiedziny, to osłupiała. Długo nie mogła zrozumieć, co tutaj robi dziecko. Dowiedziawszy się, że synowa z dobroci duszy postanowiła pomóc przyjaciółce, zdziwiła się. A jeśli coś się stanie, zapytała. A co jeśli wypadnie z okna, poparzy się lub utonie? Mało co, a potem będą was ciągać po sądach. Natasza, szczerze mówiąc, nigdy o tym nie myślała. To było głupie. Z takimi myślami w ogóle nikogo nie można zapraszać w gości. Przepraszam, oczywiście, ale jeśli będziecie u nas w gościach, udławicie się kotletem. My też będziemy musieli udowadniać w sądzie, że to nie my próbowaliśmy was zabić? Zapytała synowa. Teściowa oburzyła się i powiedziała, że z dziećmi to zupełnie inna historia. Zresztą tamtego dnia Witalina Igoriewna wpadła do młodych w interesach. Wybierała się z przyjaciółką do kina, a ponieważ kino znajdowało się niedaleko mieszkania synowej, to wpadła do nich na przekąskę. Nie było czasu na wykładanie synowej kazań na temat pomocy obcym dzieciom. Ale wieczorem, kiedy teściowa wróciła do domu, znalazła na to wystarczająco dużo czasu. Zadzwoniła do syna i zrobiła awanturę. Okazuje się, że synowa nie ma prawa przyprowadzać do swojego mieszkania obcych ludzi, tym bardziej na dłuższy czas. Natasza słyszała krzyki teściowej, ale jej opinia była jej obojętna. Młoda kobieta robiła tak, jak uważała za stosowne i nie teściowej było mówić jej, na co ma prawo. Ale syna Witalina Igoriewna przekonała. Po rozmowie z matką Sasza próbował przekonać żonę, że dziecko nie ma czego szukać w ich mieszkaniu. Dziewczynkę trzeba gdzieś umieścić, bo tak powiedziała mama. Może do jakiegoś internatu ją zapiszemy na jakiś czas. Gdzieś przecież umieszczają dzieci w takich przypadkach. A potem, jak jej mama wyjdzie ze szpitala, to ją zabierze. Kochanie, lepiej ciebie gdzieś umieścimy, żeby ci dziecko nie przeszkadzało. Na przykład u twojej mamusi. Natasza wpadła w szał. Małżonkowie się pokłócili i mąż z rzeczami musiał udać się na nocleg do mamusi.
Na to żona miała prawo, bo mieszkanie należało do niej i uważała, że sama może decydować, kto w nim będzie mieszkał. Sasza dumnie oświadczył, że wszystko zrozumiał. Dla żony osoba obca jest ważniejsza od niego, a to poniża jego godność. Przykre było, że tak się stało, ale nie chodziło o dziecko, tylko o to, że wszystko to zbierało się od dawna. Mąż pozostał maminsynkiem i to drażniło. Natasza była pewna, że jeśli ona i teściowa zachorują jednocześnie, to mąż bez wahania pobiegnie ratować matkę. Kobieta miała nadzieję, że Sasza coś zrozumie. Jednak rano zadzwoniła zadowolona teściowa i po raz pierwszy podziękowała synowej za wspaniały prezent. Dla Nataszy wczorajszy dzień był najgorszy, a dla teściowej najszczęśliwszy. Wreszcie syn znowu obok. Witalina Igoriewna z przekąsem mówiła, że Natasza nie jest godna jej Saszeńki i dobrze, że to zrozumiał. Synowa nie chciała dalej ciągnąć rozmowy. Mąż wybrał swoją kobietę i ona nie będzie go namawiać. W efekcie Sasza został mieszkać z matką, a Natasza z córeczką przyjaciółki. Niczego nie zamierzała zmieniać. Ania będzie mieszkać z nią, dopóki przyjaciółka nie wyzdrowieje. Dziewczynkę czasem na weekendy zabiera babcia, w pozostałym czasie zajmuje się nią Natasza. I wszystko u nich dobrze, nie ma na co narzekać. Mąż jakiś czas jeszcze wydzwaniał. Chciał wrócić. Widać było, że boi się swojej matki, dzwoni po kryjomu, żeby ona nie słyszała. Ale Natasza stanowczo postanowiła się rozwieść. Choć go kocha, to nie chce już rywalizować z jego matką. Do zobaczenia.